Ho. No, potwierdziły się niestety moje przypuszczenia. Mam tutaj w okolicy męskich pedałów, człowieku, testosteron dwieście procent. Jak w tym dowcipie, jak dokuczali, kurwa, jakieś dwa kibole, kurwa, jakiemuś chłopakowi, jak to mówią o kobiecej, o kobiecej urodzie, <laughs> że pedał, pedał, no jakaś babka wstała, co was dwóch robiło, testosteron dwieście procent. <laughs> Zaraz tu po gangsterów L G B T mi zadzwoni, kurwa, <laughs> to prostować. <laughs> On się, kurwa, mówi, no pamiętasz, jak się z Grzesiem lizałeś, kurwa, co to jest, typie, za cyrk. Ja jebie. Tego jeszcze nie było. Oh. <clears throat> Nie no, mówię, dopóki nikt mi nie stra tęczu na podwórku, to tam niech <laughs> robi co chce, ale kurwa, nie zwierzyłem normalnie. Ja pierdolę. Ja po tą działkę sobie odrobię. Bo ci odblasków więcej na oborze nakłada i chuja se zdjęć porobisz. Może jakiś trans kolejny, nie wiem. Aha. Tak ci stara mówiła jak ten. Nie chciałaś do szkoły chodzić. A później trzech chłopaków, dwudziestu przyjaciół. Trzeba sobie radzić, no co zrobisz. Bunt ma swoją cenę. O. No patrz, nie zdążyła. Pięć sekund dosłownie. Chodź. Aha. No mistrz Krzyś jest śmieszny, to prawda. Taki śmieszny, kurwa. Że dopiero co mi wlał kijem w dupę, nie minęła minuta, już był gdzieś tam. <laughs> No chyba że biegiem, sprintem to może by się udało. Ale pytanie się nasuwa inne, dlaczego uciekał? Nie mogę, kurwa, tych jełopów. Czuję piekarnię. A może ognisko?
Chodź, świnio. Jak mogłeś Kamisiowi coś takiego zrobić? E, mm. Słuchaj, no tyle razy mi mówi, żebym sobie obejrzał Lahain, gdzie oglądałem ten film już dawno temu, że no stwierdziłem, że skoro nie rozumiem tego faktu, że ktoś oglądał. Nie, inaczej. Na przykład starzy ludzie, starzy ludzie, jeszcze z mojego wieku ludzie, biło się zwierzęta różne. Potrafisz zabić, ale nie musisz kurwa chodzić i zabijać wszystkich kurwa wokoło, żeby pokazać, że ty kurwa nie jesteś. Nie musisz nikomu nic udowadniać. No chyba że takiemu pedałowi to można mu tam trochę w dupę kolnąć. Nikt nie powiedział kurwa, że jeśli coś potrafisz, to to musisz robić. Po coś. Albo nie wiem, że jesteś kurwa, nie, nie od małego załóżmy ciapałeś kurczaki kurwa co tydzień matce na rosół, to nagle stałeś się seryjnym mordercą kurwa i, i, i chodzisz i zabijasz ludzi, nie? Tylko że dzisiejsze kurwa tumany nie potrafią tego pojąć. Zobaczy trochę krwi, to zemdleje kurwa, albo dzwoni po karetkę. Ja jak byłem mały, Brejdek sobie rozciął łapę kurwa o tu. To ja tylko zdjąłem z siebie koszulkę, rozdarłem kurwa, związałem mu. Ile mogłem wtedy? dziesięć lat? Żeby się kurwa nie wykrwawił i zapierdalał tam na koniec lasu, bo karetka powiedziała, że nie przyjedzie, bo sobie porosują kurwa yy, erkę gałęziami. A dzisiaj pizdeczki zobaczył trochę krwi. Jak kurwa z nosa mu pocieknie ze stresu, bo się wkurwi. Albo rozpłacze. I kurwa dostaje ty order komandosa kurwa dzielnego, nie? O czym my kurwa rozmawiamy, człowieku? O, zapierdala coś tam. Trochę ciężkie, może łosia. A nie jakiś kurwa pajac teraz będzie chodził i mi szczykał kurwa z krzaków. I wkurwiał. Jeszcze na życzenie jakiegoś pierdolonego pajaca, co zwozi kurwa materiał z Ukrainy i wielce kurwa rodowity Polak wspiera Polsza. Polsza numer jeden, nie o taką Polszę walczyłem kurwa z tym. Wiecie jak to jest ten, ta dmuchawka do bąbelków, nie? Na kutasie. No tak walczył kurwa za Polszę.
Jak mu stara nie chciała dogodzić, bo miała okres. Ta, płynem do naczyń się robi takie rzeczy dobrze, kurwa, jak się wpuszcza przewody. Na przykład w starą instalację. Jeśli zacierają przewody, ciężko się ciągnie. Wtedy się daje płynu do naczyń. I jest lepszy poślizg wtedy, ale kurwa gościu nie do takich rzeczy, znaczy to odtłuszcza. To wiesz, to w drugą stronę, no chyba że liczysz na większe tarcie, to nie wiem, próbuj, nie? Może po prostu lepsze doznania. Mniej ruchów, kurwa, wiesz, i ten. Ech. Normalnie irytancja, kurwa. Mąką se człowieku posyp. I to żytnią, czy a będziesz napierdalał człowieku. Ja ci mówię. Wiesz, mimo woli wtedy pod kran chuja i wiesz, tam w międzyczasie gdzieś tam dolecisz i od razu sobie pałkę umyjesz. Grubasy, kokolino. Monia to tam niech za Bramsem, kurwa, i z zielonkami kombinuje. Nie mój klimat. Tylko niech mi się nie mieszają, bo się wkurwię w końcu. Chodź, świnio. No chodź, tam nic nie ma. Jakieś kurwa gówno, no to jest smrodu robić. Ostatnio ktoś mi powiedział, że im bardziej na wschód, tym większy smród. No. Jeden rabin powiedział tak, drugi rabin powiedział nie. No coś w tym jest, ale kurwa wiecie. No to nie znaczy, że cały wschód jest śmierdzący. Nie. W tym przypadku akurat to by się sprawdzało, ale są przypadki, gdzie to by się nie sprawdziło. Ach, jeszcze zajebany nos. Zatoki. <clears throat> Z gardła zeszło tyle dobre.
Ty może to, to stąd się wzięło? Kiedyś mi znajomy mówi, że sobie ten kurwa fujarę koksem posypał, to było zajebiście. Może zaczęli od mąki żytniej, kurwa. Nie trzeba żadnych dureksów z wypustkami czy coś, tylko tam wiesz. No tak jak drapiesz kurwa mordę, żeby przestało swędzić, a ona swędzi jeszcze bardziej. Idź. Eee, zeszczał się w końcu. See ya.